Blogging, lajki, lole, zamiast słów emotikony, wirtualna rzeczywistość zmienia kulturę języka, zwłaszcza młodych ludzi. Coraz bardziej wkracza też w ich emocjonalne życie. O nowych wyzwaniach, które nieustannie stawia przed nami wirtualna sieć, rozmawiano w Bydgoszczy podczas międzynarodowej konferencji Internet w kulturze, kultura w internecie. To już szóste spotkanie poświęcone etyce w mediach organizowane przez Centrum Studiów Ratzingera. Wzięło w nim udział między innymi sekretarz Papieskiej Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Giuseppe Antonio Scotti.
Czy internet pomaga łączyć się ludziom emocjonalnie? Spróbujemy odpowiedzieć na te pytania, przeprowadzając mały eksperyment.
To autorski film młodzieży z liceum w Solcu Kujawskim. Uczniowie sięgnęli po listy Juliusza Słowackiego Rozłączeni. Uczucia i emocje wielkiego poety próbowali przekuć na emotikony, współczesne narzędzie w internecie do wyrażania emocji.
Rozłączeni, lecz jedno o drugim pamięta. O, i tu będzie serduszko.
Trudno do takiego wiersza dołączyć jakiekolwiek emotikony, bo jakby te wszystkie wirtualne buźki odbierają powagę całemu utworowi. Przestaje być taki poważny, jaki jest, i robi się z tego zwykły żart.
W pojedynku Juliusz Słowacki Wirtualna rzeczywistość wygrywa romantyczny wieszcz.
Internet odebrał ludziom zdolność do wyrażania emocji, bo jesteśmy w nim anonimowi.
Dlatego lepiej się spotkać w realnym życiu.
Pomimo że ten internet jest ważnym narzędziem w ich życiu, jednak zostawiają pewną dozę prywatności dla siebie.
Bo internet to tylko nowoczesne, atrakcyjne narzędzie, a nie drugie życie, nieprawdziwy świat, podkreślali dziś uczestnicy szóstej konferencji dotyczącej etyki w mediach organizowanej przez Centrum Studiów Ratzingera i uświadamiają, że nie można bezmyślnie wykorzystywać go w codziennym życiu, w tworzeniu relacji z innymi ludźmi.
Chcemy, żeby młodzież zastanawiała się, dostrzegała, co znaczy to życie. Czy ono jest takie samo jak w realu, czy słowo tam wypowiedziane jest tym samym, co w realu.
Del Pontificio Consiglio delle Comunicazioni.
Uczestnicy konferencji zadają pytania, ale też doceniają internet jako skuteczny środek przekazu, także w życiu religijnym.
Jeżeli jest internet, więc dlaczego nie wykorzystać do głoszenia Ewangelii, do głoszenia walorów, wartości etycznych, moralnych.
Prawdziwym wyzwaniem staje się też forma, bo to, co atrakcyjne w internecie, nie zawsze jest poprawne.
Często teraz widzę, że zanika jakby poprawność języka polskiego w internecie, ponieważ ludzie często używają, nie używają znaków interpunkcyjnych i, i, i jakiejś tam poprawności językowej.
Internet zmienił już życie. Teraz czas poprawić wirtualny świat. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Czy internet wpłynął na emocjonalność ludzi?
Jak można było wyrażać emocje kiedyś?
A jak można komunikować emocje dzisiaj, w rzeczywistości wirtualnej?
Czy internet pomaga łączyć się ludziom emocjonalnie? Spróbujemy odpowiedzieć na te pytania, przeprowadzając mały eksperyment.
Wybierzemy jakiś znany list w literaturze polskiej.
I zastanowimy się, jak emocje tego listu zostałyby wyrażone dzisiaj w internecie.
Użyjemy do tego emotikonów.
Jednym z najsłynniejszych listów w literaturze polskiej jest wiersz Juliusza Słowackiego Rozłączenie.
Juliusz Słowacki, Rozłączenie. Rozłączeni, lecz jedno o drugim pamięta. Pomiędzy nami lata biały gołąb smutku i nosi ciągłe wieści. Wiem, kiedy w ogródku, wiem, kiedy płaczesz w cichej komnacie zamknięta.
Tym, co najbardziej zwraca uwagę czytelnika, są silnie wyrażone w wierszu uczucia i emocje.
Słowa biały gołąb smutku i nosi ciągle wieści to wyrazista plastycznie i niosąca wielki ładunek uczuciowy przenośnia podkreślająca istniejącą nadal emocjonalną bliskość oddalonych od siebie osób. Mimo dzielącej ich odległości wciąż wspominają siebie nawzajem, lecz są to wspomnienia przesycone żalem i smutkiem.
Ten eksperyment z interpretacją wiersza poprzez emotikony jest swoistą adaptacją, która pokazuje wrażliwość współczesnego człowieka.
Dziwny jest ten wiersz.
Pamiętam.
No to
Dziwnie jest zinterpretować. Najlepiej serduszko będzie. Zdecydowanie.
Musimy się nad tym głębiej trochę zastanowić.
Rozłączeni, lecz jedno o drugim pamięta. No i tu będzie serduszko.
Nie. To takie bardziej pozytywne, nie? To myślę, że serduszko może być z uśmiechem.
no właśnie,
No. Jezu, ja bym tu wszędzie dała te smutniki. Możemy dać. Jak można cały wiersz?
A choć mi teraz ciebie oczyma nie dostać, znając twój dom i drzewa ogrodu i kwiaty, wiem, gdzie malować myślą twe oczy i postać.
Zamilkniemy na chwilę i znów się wołamy, jak dwa smutne słowiki, co się wabią.
Pomiędzy nami lata biały gołąb smutku.
No, wiersz jest napisany y, dziwnym językiem, nie, nie, niezrozumiałym dla nas.
Pewnie, no, że ją kochał, nie? I że widzi teraz...
To jak kocham, no to będzie ten, serduszko może.
Może być.
Smutna minka w sumie.
Nie mamy Osobiście ten wiersz mnie nie rusza.
No, ten wiersz jest taki, no z jednej strony taki smutny, ale z drugiej strony też taki, no piękny, nie?
No taki trochę romantyczny.
Wzruszający. Ale napisany nie dzisiejszym językiem.
Jednak chyba no każdy go rozumie i rozumie ten przekaz.
Choć nie jest im pisane się połączyć, to i tak mają nadzieję. Chociaż nigdy się nie spotkają, cały czas o sobie myślą.
No, mi się y, wydaje, że w sumie to jest takie przesycone trochę, jest za dużo tego smutku, rozpaczy, tęsknoty.
Znaczy, myślę, że trudno do takiego wiersza dołączyć jakiekolwiek emotikony, bo jakby te wszystkie wirtualne buźki odbierają powagę całemu utworowi. No a utwór przez taki wszechogarniający smutek jest dość poważny i myślę, że ciężko byłoby dopasować jakąś konkretną emotikonkę do jakiejś części tego wiersza. Po prostu przestaje być taki poważny, jaki jest i robi się z tego zwykły żart.
Wiersz Rozłączenie to także przykład dziewiętnastowiecznej, specyficznej, bo poetyckiej komunikacji. Jakkolwiek zabrzmi to zaskakująco, możemy uczyć się szczerości wypowiedzi od romantyków. Słowacki pokazuje nam, w jaki sposób można wypowiadać swoje myśli, w jaki sposób wyrażać emocje i uczucia. Jego język jest pełen metaforyki, pełen odwołań do symboliki. Pytanie, które może nasunąć się współczesnemu czytelnikowi, brzmi następująco. Jak i za pomocą jakich środków, jakich narzędzi komunikacyjnych Słowacki napisałby ten wiersz dziś? W jaki sposób wyraziłby uczucia i emocje do bliskiej osoby przy użyciu współczesnych narzędzi komunikacyjnych?
Emotikony to bardzo popularna i przydatna metoda na wyrażanie emocji w internecie. Pozwalają one ubarwić konwersację i wprowadzić do niej choć odrobinę uczuć, które nie są widoczne podczas komunikacji pisanej.
Zastępują one słowa, wyrażają uczucia i trudno sobie wyobrazić nowoczesną, nieformalną komunikację internetową bez emotikonów.
Znaczek uśmiechu został użyty po raz pierwszy dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o godzinie jedenastej czterdzieści cztery przez profesora Scotta Fahlmana z Uniwersytetu w Pittsburghu w Stanach Zjednoczonych.
Ja myślę, że nie wiem, teraz nikt by nie potrafił napisać tak długiego tekstu o jakimś jednym uczuciu, o smutku, tylko po prostu jedno zdanie i koniec.
Kiedyś ludzie wyrażali swój smutek w wierszach i pisali różne opowiadania, że jest im smutno, a dzisiaj ludzie wyrażają swój smutek w internecie jedną emotikoną lub na, po prostu napiszą, że jest im smutno i mają, że jest im źle.
Kiedyś po prostu obszerniej wypowiadali się na temat swoich uczuć, y, używali do tego nawet zmyślonych historii, a po prostu to wszystko jakby opisywało w dobry sposób to, jak się czują, a teraz to jest naprawdę takie możliwe, że to samo, ale po prostu w jakiejś skróconej wersji.
Znaczy, nie wydaje mi się, żeby w poetyckim jakimś wyrazie wyrażali jakieś swoje uczucia czy słowa. Po prostu poeci, no wiadomo, jacyś pisarze. Ale tak wydaje mi się, że normalni ludzie, no to jakoś bardzo się od nas nie różnili. Tylko po prostu może innym sposobem przekazywania sobie informacji.
No to ludzie dzisiaj mają problem z wyrażaniem słów. Używają słowa, ale skracają je do minimum.
To, czego nie potrafimy napisać
Emotikonka wyrazi za nas w prostszy sposób.
Moim zdaniem w dzisiejszych czasach są dwie grupy ludzi. Jedna grupa ludzi to jest taka, że wyraża swoje emocje, znaczy zwierza się przyjaciołom najbliższym lub pisze pamiętnik, a druga grupa ludzi to jest taka, która wyolbrzymia problem i wstawia na fejsa jakiś post, który o tym mówi, żeby wszyscy się nad tą osobą użalali. No.
Żeby je współczuli.
Dzielą się tym smutkiem, żeby każdy się, nie wiem, zainteresował, co się stało, tak Pocieszał.
Żeby każdego pocieszał. W ogóle. Tak, żeby widzieli, że jak on cierpi,
no, żeby każdy wiedział, że on jest smutny.
A tak naprawdę, jeżeli ktoś naprawdę cierpi, to tego nie, nie powie innym, nie opublikuje tego.
Internet wyzwala złe emocje, dlatego że jesteśmy tam anonimowi i na przykład jak komuś w twarz nie powiemy, że nie podobasz mi się, jesteś głupi w ogóle, no to tak gorzej, bo wstyd po prostu.
Według mnie emocje teraz są kompletnie inaczej wyrażane, ponieważ ludzie zatracili się całkowicie w tym nierealnym świecie i nie potrafią się teraz normalnie komunikować. I to jest głównie przyczyną wszystkich konfliktów między nami.
Właściwie to nie jesteśmy w stanie stwierdzić tego, czy internet nas zmienił, ponieważ żyjemy od małego w czasach internetu.
Myślę, że internet odebrał ludziom zdolność do wyrażania emocji, bo jesteśmy w nim anonimowi, więc czasami jak gdzieś wstawiamy komentarz, to niekoniecznie musimy się pod nim podpisywać. Co z jednej strony też pokazuje nasze prawdziwe uczucia o danej rzeczy, ale na pewno też ciężej jest się nam zrozumieć poprzez pisanie tylko tekstu, a brak jakichkolwiek kontaktu niewerbalnego, jakby rozmowy, poruszania, gestykulacji czy tonu głosu. Także my, myślę, że jakby odebrał nam część swojego człowieczeństwa, naszego człowieczeństwa.
To jest takie powszechne dosyć przeświadczenie, które się w jakimś sensie rozplenia, że internet to jest tylko hejt, to jest tylko kwestie związane, to są tylko kwestie związane właśnie z takimi negatywnymi aspektami naszej emocjonalności, ale to oczywiście nie jest prawda. Te emocje po prostu najbardziej widać, one najbardziej dotykają, w związku z czym w jakimś sensie one mogą wydawać się dominujące, ale to nie jest tak, że to tylko, tylko negatywność, tylko emocjonalność ta nakierowana przeciwko komuś jest w internecie. Jeśli spojrzymy na różnego typu strony, blogi czy komentarze, one niekoniecznie będą właśnie w ten sposób się kształtowały.
Tutaj wszystko zależy od grupy, do której skierowany jest komentarz, informacji, o której on mówi i wszystkich tych aspektów, które się wiążą z no, całą otoczką komunikowania. Internet oprócz tego, że jest w jakimś sensie zamykający komunikację, z drugiej strony komunikację ową otwiera, wyzwala pewne emocje, pozwala uzewnętrzniać je. I tutaj warto pomyśleć o tych pozytywnych aspektach związanych z, z samym używaniem internetu, czy w ogóle samego aktu komunikowania. Mamy dzisiaj takie czasy, że jest to dominująca forma, tak to można określić, i tutaj nie ma co myśleć, czy to źle, czy dobrze, po prostu tak jest. Musimy się do tego przyzwyczaić, dostosować i jeśli chcemy krytycznie na to spojrzeć, to warto również te pozytywne aspekty z tego jakoś sobie uświadomić.
Czy internet zmienia emocjonalność współczesnego człowieka?
Mamy nadzieję, że nasz film skłoni także Was do zadania sobie tego pytania.
Pamiętajcie, że tłumienie w sobie emocji powoduje gromadzenie niechcianej energii i stresu w naszym ciele.
Jeśli internet może nam pomóc wyrazić emocje, wyrażajmy je tak, by nie ranić siebie ani innych.
Szanuj czas i pieniądze, oszczędzaj na dojazdach. Zapraszamy. Technikum Mechatroniczne, Technikum Ekonomiczne, Liceum Ogólnokształcące, Liceum dla Dorosłych, Zasadnicza Szkoła Zawodowa.
Mechatronik. Zapraszamy. Praca od zaraz, darmowe podręczniki, nowoczesne pracownie, stypendia dla najlepszych, wstęp na najlepsze uczelnie.
Technikum Ekonomiczne i ty zdasz, sto procent zdanych matur. Bankowość, ekonomia, wstęp na najlepsze uczelnie.
Liceum dla dorosłych. Za darmo. sto procent zdanych matur. Zapraszamy.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa. Kształcimy w różnych zawodach. Wybierz poszukiwany na rynku pracy zawód operatora obrabiarek, a otrzymasz stypendium, darmowe książki.
Szanuj czas i pieniądze. Oszczędzaj na dojazdach. sto procent zdanych matur. Liceum Ogólnokształcące w Solcu Kujawskim. Zapraszamy.